Mr. Smokey Tube zaprasza do oglądania, a wszystkie treści, które znajdziecie na tym kanale, nie są to porady inwestycyjne, a jedynie subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut i innych rynków inwestycyjnych.
Cześć, a więc witam wszystkich bardzo serdecznie, no i zapraszam na najnowsze podsumowanie wydarzeń z rynku kryptowalut. No a tutaj zaczniemy od ogromnych spadków, jakie nawiedziły amerykańską giełdę. No a ta oczywiście pociągnęła za sobą w dół rynek kryptowalut, no i samego bitcoina, który spadł poniżej 80 tysięcy dolarów. No a to wszystko przez działania Donalda Trumpa, bo jak rozpisują się różnego rodzaju media, Trumpowe cła wywołują chaos na giełdzie. Także w tym materiale przede wszystkim powiemy sobie pokrótce, jak działają same cła. Następnie idąc dalej powiemy sobie również o ryzyku wystąpienia potencjalnej wojny handlowej, która może przekształcić się w recesję. Natomiast przedstawię Wam również swój własny punkt widzenia, ponieważ moim zdaniem wszystko może rozgrywać się o dużo większą stawkę. Natomiast sam plan działania Donalda Trumpa zakłada jednak pozytywny scenariusz dla rynków inwestycyjnych. Idąc dalej powiemy sobie również słowo o Ethereum, ponieważ jeżeli część z Was skreśliła już drugą największą kryptowalutę dostępną na rynku, no to moim zdaniem istnieje naprawdę spora szansa, że te osoby były w błędzie. Także powiemy sobie pokrótce o sytuacji samego Ethereum, jak i szans na wystąpienie potencjalnego alt seasonu. Idąc dalej, zajrzymy również pokrótce do raportu od Glassnode'a, czyli największej platformy analitycznej dostępnej na rynku. No i na koniec pokrótce podsumujemy sobie również najciekawsze inne wiadomości, które pojawiały się na rynku na przestrzeni ostatniego tygodnia. Także ja oczywiście na wstępie chciałbym jeszcze z góry podziękować za pozostawione łapki w górę, subskrypcje, a także komentarze. No a teraz co? Łapa w górę i przechodzimy do rzeczy. Dobra, więc podsumujmy sobie może, jakie wydarzenia są odpowiedzialne za ogromne spadki, które obserwowaliśmy w ciągu ostatnich dni. No i tutaj tylko warto zauważyć, że od objęcia prezydentury Donald Trump nakłada cła, czy to na Meksyk, czy to na Kanadę, czy to na Chiny, czy to na Unię Europejską. No i jak pisze wiele różnych portali, to właśnie te cła wywołują chaos na giełdzie. No i oczywiście ten chaos był niepodważalny, ponieważ tylko w jeden dzień z amerykańskiej giełdy wyparowała równowartość 3 PKB Polski, także oczywiście tak duże spadki oczywiście też nie mogły przejść bez echa dla rynku kryptowalut, no bo tutaj obserwowaliśmy naprawdę sporą korektę, no i Bitcoin spadł poniżej 80 tysięcy dolarów. Natomiast zanim przejdziemy do samego pozytywnego scenariusza, który ja zaczynam tutaj dostrzegać, powiedzmy sobie pokrótce o samych taryfach i dlaczego tak bardzo obawiają się ich inwestorzy. No i tutaj może, aby pokrótce, naprawdę pokrótce wyjaśnić, jak to wszystko się odbywa, no i dlaczego potencjalna wojna celna nikomu nie będzie na rękę. Myślę, że warto, abyście spojrzeli teraz na swój ekran.
I teraz tak, o co tutaj naprawdę chodzi? No po pierwsze, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że mamy towar importowany z Chin, gdzie producent sprzedaje go za 9 dolarów, następnie importer w Stanach Zjednoczonych dokłada 9 dolarów marży, no i w ten sposób mamy przykładowe spodnie, które trafiają do końcowego konsumenta za 19 dolarów. Natomiast w przypadku pojawienia się ceł na przykład w wysokości 10%, no to 10% od 10 dolarów automatycznie zakłada, że cena takich spodni rośnie do 11 dolarów, co oczywiście na pierwszy rzut oka wydaje się działaniem stricte proinflacyjnym. No i tutaj rosną także kolejne obawy, no bo jeżeli takie cła zostaną nakładane z każdej strony, czyli przykładowo Unia Europejska nałoży 100% ceł na Stany Zjednoczone, Stany Zjednoczone 100% ceł dla Unii Europejskiej, no to finalnie może to doprowadzić właśnie do wojny handlowej. No a taka wojna handlowa również sprawia, że jesteśmy wtedy już tylko krok od recesji, no bo teraz tylko wyobraźcie sobie, co wydarzy się w momencie, kiedy ceny wszystkich produktów na całym świecie urosną na przykład o 100%. No, na rynku nie ma aż tak dużo kapitału, aby to zapotrzebowanie i ten cały konsumpcjonizm, który obserwujemy wokół siebie, tak naprawdę nie zwolnił, no bo jeżeli każda rzecz, każdy t-shirt, każde spodnie nagle okażą się 100% droższe, no to większość ludzi będzie musiało po prostu te zakupy ograniczyć, no a potencjalne ograniczenie zakupów przekłada się również na ograniczenie produkcji, ograniczenie produkcji na ograniczenie wpływów, no i tak wpadamy w taką spiralę, można powiedzieć, spiralę niepowodzeń i spiralę, z której naprawdę ciężko się wydostać. Natomiast to jest ten pierwszy stricte negatywny scenariusz dla rynków nie tylko inwestycyjnych, ale tak naprawdę są to działania, które będą miały wpływ na życie każdego obywatela kraju, który tak naprawdę handluje ze Stanami Zjednoczonymi, no to ryzyko wydaje się naprawdę ogromne. Natomiast teraz przejdźmy do tej części stricte pozytywnej. No i teraz tak, dlaczego moim zdaniem jest szansa, że to wszystko, co teraz obserwujemy na amerykańskiej scenie politycznej, jest to tylko gra, aby osiągnąć zamierzony cel? Już Wam tłumaczę, no i aby to zrozumieć, musimy wziąć pod uwagę amerykański dług publiczny, który jak pewnie wszyscy wiecie, rośnie w zatrważającym tempie. No i teraz musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, jaki wpływ na dług publiczny mają stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych. No i oczywiście, tak jak już wspominałem w ostatnim materiale, wpływ mają ogromny, no bo to właśnie na różnego rodzaju pożyczki wpływ mają stopy procentowe, ponieważ to właśnie one uzależniają to, jaką ilość kapitału należy oddać z tego pożyczonego. No i tutaj warto wziąć pod uwagę właśnie amerykański dług publiczny, ponieważ z informacji, które ostatnio pojawiły się w sieci, tylko za rok 2024 Stany Zjednoczone zapłaciły 1,1 biliona dolarów samych odsetek. No i tutaj warto wziąć pod uwagę, co mogłoby się stać, jeżeli te stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych zostałyby obniżone. Oczywiście, jeżeli spojrzymy na aktualne przewidywania inwestorów, no to aż 98% przewiduje, że podczas najbliższego spotkania, które będzie miało miejsce już 19 marca, stopy procentowe zostaną utrzymane na aktualnym poziomie. Natomiast tutaj tylko warto wziąć pod uwagę, o co tak naprawdę może grać Donald Trump, ponieważ on od jakiegoś czasu powszechnie wiadomo, że naciska na obniżenie tychże stóp procentowych. No i tutaj warto wziąć pod uwagę to, co od jakiegoś czasu przewija się również w mediach, czyli to, że Donald Trump chce również ograniczyć amerykański dług publiczny. No i teraz pytanie, jak można to zrobić w dosyć łatwy sposób, jeżeli weźmiemy pod uwagę właśnie, że samych odsetek Stany Zjednoczone w poprzednim roku zapłaciły ponad bilion dolarów. No i teraz w sieci pojawiły się różnego rodzaju wyliczenia. No i tutaj akurat skorzystam z tego, co usłyszałem na kanale Dla Pieniędzy, czyli o sytuacji, w której po obniżce stóp procentowych te odsetki od długu publicznego w USA mogłyby zostać ograniczone o blisko 2/3, czyli ponad 60%. No i biorąc pod uwagę dużą obniżkę stóp procentowych, te odsetki, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone, mogłyby spaść nawet do zaledwie 400 miliardów dolarów. Także mówimy tutaj o blisko 700 miliardach oszczędności tylko na podstawie obniżonych stóp procentowych, no i faktu, że same odsetki będą zdecydowanie, zdecydowanie niższe. No i moim zdaniem jest to naprawdę bardzo prawdopodobny scenariusz, biorąc pod uwagę, że Donald Trump chce ograniczać ten dług publiczny chociażby poprzez sprzedaż złotych kart wizowych za 5 milionów dolarów. No i tutaj pojawia się pytanie, dlaczego Fed tych stóp procentowych obniżyć nie chce. Oczywiście to wszystko wynika z tego, co wydarzyło się w latach 2020-2022, kiedy to amerykański rząd na przestrzeni nieco ponad 2 lat zwiększył ilość dolarów w obiegu o ponad 30%. No i oczywiście tak duży dodruk pieniądza musiał poskutkować rosnącą inflacją, która w tym samym okresie wzrosła od niespełna procenta do nawet ponad 9%. No i oczywiście w takiej sytuacji lekarstwem na szalejącą inflację była podwyżka stóp procentowych, które również zostały znacznie podniesione w latach 2022-2024 z poziomu 25 punktów bazowych do nawet 5,5%. Także moim zdaniem jest bardzo duża szansa, że to, co obserwujemy aktualnie, czyli duże spadki na amerykańskiej giełdzie. No i tutaj chciałbym tylko zaznaczyć, że w przypadku Ameryki oraz Amerykanów sytuacja wygląda nieco inaczej, ponieważ większość pieniędzy Amerykanów, jak na przykład różnego rodzaju fundusze emerytalne, To znaczy środki funduszów emerytalnych są ulokowane właśnie na amerykańskiej giełdzie. Także potencjalne ogromne spadki, które obserwowaliśmy w ostatnim czasie, wywołują niepokój tak naprawdę u wszystkich. Także moim zdaniem, biorąc pod uwagę, że Donald Trump jest powszechnie uznawany za biznesmena, no i za osobę, która chociażby podczas swojej pierwszej kadencji zapewniała, można powiedzieć, że zrównoważony wzrost na rynkach inwestycyjnych. Moim zdaniem i teraz sam zamysł jest podobny. Oczywiście same okoliczności są dużo mniej sprzyjające, natomiast moim zdaniem istnieje szansa, że te spadki wywołane przez Donalda Trumpa jest to pewnego rodzaju nacisk na to, aby stopy procentowe zostały obniżone już na najbliższym spotkaniu 19 marca, czyli za niespełna 4 dni. Czy to się wydarzy? Oczywiście nie jestem w stanie tego zdefiniować, natomiast dajcie znać, co wy myślicie o takim scenariuszu. Dobra, no i jeszcze na domknięcie tego tematu tylko dodam, że ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że aktualnie rynek takiego scenariusza nie przewiduje, no bo aby to stwierdzić, wystarczy spojrzeć na przewidywania inwestorów dotyczące stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych, ponieważ na dzień dzisiejszy aż 98% z nich zakłada, że stopy procentowe na najbliższym spotkaniu zostaną utrzymane na obecnym poziomie. No a tutaj warto byłoby się cofnąć do mojego ostatniego materiału sprzed tygodnia, ponieważ jeszcze tydzień temu na tym rynku była część inwestorów licząca niespełna 15%, która zakładała obniżkę już na spotkaniu w bieżącym miesiącu. No i tutaj sytuacja również zmieniła się odnośnie przewidywań co do spotkania, które będzie miało miejsce na początku maja, ponieważ jeszcze tydzień temu ten wynik przedstawiał się tak 50-50, było to bodajże 48 do 52%, natomiast na dzień dzisiejszy co do spotkania majowego aż 72% inwestorów również przewiduje utrzymanie aktualnych stóp procentowych. Także tutaj oczywiście z jednej strony te przewidywania zmieniają się poniekąd na gorsze, natomiast jeszcze 12 marca mieliśmy jednak pozytywną informację, która mogłaby nakłonić Fed do szybszej zmiany zdania. Mianowicie 12 marca mieliśmy ostatni odczyt inflacji w Stanach Zjednoczonych, no i spadła ona do 2,8%, co oznacza wynik niższy od zakładanego, czyli jest to informacja stricte pozytywna. No i tutaj myślę, że również za pozytyw możemy uznać fakt, że był to pierwszy niższy odczyt po 5 miesiącach wzrostowych, także moim zdaniem szansa na obniżkę mimo tego, co przedstawiają statystyki, jest naprawdę spora. Dobra, no a teraz powiedzmy sobie kilka słów o Ethereum, czyli o drugiej największej kryptowalucie dostępnej na rynku, której cena aktualnie wynosi nieco ponad 1920 dolarów. Natomiast oczywiście musimy pamiętać, że jest to wycena niższa dalej o ponad 60% od szczytu ustanowionego jeszcze w roku 2021. No i oczywiście myślę, że na tą chwilę mogę z pełną śmiałością stwierdzić, że coraz więcej inwestorów do Ethereum traci po prostu cierpliwość.
No i to przekonanie, że ten złoty moment dla Ethereum nadejdzie, jest coraz mniejsze. Natomiast moim osobistym zdaniem w tym aspekcie należy zachować spokój, no bo tutaj jest naprawdę kilka znaczących fraktali, które mogą wskazywać nam na to, że najbliższe tygodnie również dla Ethereum będą dobre lub nawet bardzo dobre. No i na pierwszy rzut oka możemy porównać wykres cenowy Ethereum z bieżącego roku do tego, jak wyglądał on w roku 2017. I jeżeli się temu porównaniu przyjrzymy, no to z pełną śmiałością możemy stwierdzić, że jest naprawdę duże prawdopodobieństwo, że najbliższe tygodnie oraz miesiące będą jednak dla Ethereum dobre lub bardzo dobre. No a idąc dalej, to oczywiście nie wszystko, ponieważ ja wielokrotnie na swoim kanale mówiłem, że kluczem do sukcesu Ethereum będzie wykres dominacji Bitcoina. Wykres dominacji Bitcoina, która aktualnie znajduje się blisko swojego szczytu z bieżącego cyklu, no i waha się na poziomie w okolicach 60-61%. No i idąc dalej, jeżeli spojrzymy na wykresy dominacji zarówno Bitcoina, jak i Ethereum, no to widzimy tutaj pewnego rodzaju odwrotną korelację. No i naprawdę ciężko jest tutaj nie zauważyć potencjalnego ruchu w dół, jeżeli chodzi o Bitcoina, no i ruchu w górę, jeżeli chodzi o samo Ethereum. No dobra, a jeżeli zakładamy pozytywny scenariusz dla samego Ethereum, no to warto odpowiedzieć sobie na pytanie, jak może wyglądać rynek altcoinów na przestrzeni najbliższych miesięcy. Altcoinów, które zaliczyły największą korektę, jeżeli chodzi o swój market cap od maja roku 2022, czyli był to moment upadku projektu Luna, no i ogólnego załamania rynku kryptowalut. Natomiast jeżeli chodzi o potencjalny alt season, no to moim zdaniem można tutaj znaleźć naprawdę wiele fraktali mówiących nam o tym, że w przypadku rynku altcoinów te najbliższe tygodnie również powinny być dobre lub nawet bardzo dobre. No bo po pierwsze możemy dopatrywać się oczywiście tego małego alt seasonu, natomiast wszyscy wyczekują alt seasonu 3.0, czyli do sytuacji takiej, jak obserwowaliśmy w roku 2017 czy też w roku 2021. No i patrząc teraz na swój ekran, możemy z pełną śmiałością stwierdzić, że nawet ta korekta, którą obserwujemy od przeszło 3 miesięcy, nie jest niczym dziwnym. No i w przypadku poprzednich cykli to również spora korekta była wstępem do prawdziwego wystrzału. Także jeżeli chodzi o moje subiektywne zdanie, no to ja jestem również pozytywnie nastawiony do samego alt seasonu. Dobra, a teraz powiedzmy sobie pokrótce o raporcie od Glassnode'a, czyli o raporcie od największej platformy analitycznej dostępnej na rynku kryptowalut. No i tutaj mam dla Was kilka ciekawych informacji. No po pierwsze warto zauważyć, że ten raport wskazuje nam, że aktualnie jesteśmy w strefie silnej dystrybucji, czyli jak to na rynkach inwestycyjnych po okresach zakupowych nadchodzi okres wyprzedaży, w którym właśnie się znajdujemy tak naprawdę od początku roku 2025.
Natomiast no, ta informacja nie powinna nikogo dziwić. Natomiast kolejna informacja już jest dużo ciekawsza. Mianowicie podczas ostatnich spadków bardzo duże ordery zakupowe były wystawiane w okolicach 95 a 98 tysięcy dolarów, co pokrótce wskazuje nam, że duża część inwestorów wierzyła, że korekta od poziomu 108 tysięcy dolarów zatrzyma się gdzieś w okolicach 95 tysięcy dolarów i że to właśnie od tego momentu większa część inwestorów zakładała dalsze wzrosty. Natomiast oczywiście wiemy z dzisiejszej perspektywy, że cena bitcoina osunęła się znacznie niżej i tak naprawdę spadliśmy jeszcze poniżej 80 tysięcy dolarów. Natomiast raport ten wskazuje nam również, że chętnych na zakupy w okolicach między 78 a 92 tysiące dolarów praktycznie nie ma, co pokrótce może oznaczać, że od tych poziomów zaledwie niewielka część inwestorów oczekuje większego odbicia, no bo wracając do poprzedniego wykresu, możemy tutaj zauważyć, co jest istotne, że podobnej wielkości ordery zakupowe mieliśmy ustawione dopiero w okolicach 65 tysięcy dolarów, także było tutaj blisko 30 tysięcy dolarów takiej dziury, gdzie chętnych na zakupy po prostu nie było. No a idąc dalej, warto zwrócić uwagę na fakt, no to również informacja, która ogólnie nie powinna nikogo dziwić, biorąc pod uwagę, że od przeszło 3 miesięcy jesteśmy w trendzie spadkowym. Natomiast jeżeli chodzi o inwestorów, którzy zakupili swoje bitcoiny pomiędzy jednego tygodnia a jednego miesiąca temu, no to ich średnia cena zakupu wynosi aktualnie aż 99 tysięcy dolarów. Natomiast w przypadku inwestorów, którzy zakupili swoje bitcoiny między 1 a 3 miesiące, ta cena aktualnie wynosi 91 tysięcy dolarów. Także biorąc pod uwagę aktualne poziomy cenowe, czyli cenę bitcoina, który waha się w okolicach 83 tysięcy dolarów, możemy z pewną śmiałością założyć, że duża część inwestorów, którzy dołączyli do tego rynku na przestrzeni ostatnich miesięcy, są po prostu na minusie. Natomiast to, że inwestorzy krótkoterminowi są na minusie, jest znakiem stricte pozytywnym, ponieważ jeżeli spojrzymy na wykres SOPR, no to możemy zauważyć, że aktualnie jesteśmy poniżej poziomu 1, a takie odczyty na tym wykresie zawsze okazywały się bardzo dobrym momentem na rozpoczęcie inwestycji. No i chociażby na podobnych poziomach indeks SOPR był w sierpniu roku 2024. No i tutaj warto zauważyć, że na przestrzeni kolejnych kilku miesięcy cena bitcoina urosła o ponad 100% od tego poziomu.
Dobra, a teraz zbliżając się już powoli ku końcowi, podsumujmy sobie inne najciekawsze informacje, które spływały do nas z rynku na przestrzeni ostatnich dni. No i na początek zostańmy w Stanach Zjednoczonych, ponieważ mamy decyzję SEC-u mówiącą o tym, że SEC odchodzi od wymogu rejestracji firm kryptowalutowych jako platformy tradingowe. No i to jest oczywiście informacja stricte pozytywna, no i też informacja, której mogliśmy się po prostu spodziewać, ponieważ Donald Trump od jakiegoś czasu mówił, że zależy mu na jasnym i przejrzystym środowisku, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut. Także mamy tutaj kolejny krok w stronę deregulacji tego sektora, co oczywiście jest informacją stricte pozytywną. Idąc dalej, mamy informację od Coinbase'a, który planuje uruchomić trading 24/7, jeżeli chodzi o kontrakty futures w przypadku Ethereum oraz Bitcoina. No ja osobiście jestem tą informacją zaskoczony, ponieważ nie spodziewałem się, to znaczy inaczej nie miałem świadomości, że dotychczas taki trading w Stanach Zjednoczonych był niemożliwy, ponieważ no my w Europie tak naprawdę mamy taką możliwość na wszystkich giełdach. Idąc dalej, powiedzmy sobie słowo o USDT, czyli o Tetherze, dostawcy największego stablecoina na rynku kryptowalut, którego kapitalizacja rynkowa nieubłaganie zbliża się do 150 miliardów dolarów. No i tak mamy informację z Tajlandii mówiącą o tym, że Tajlandia zatwierdziła USDT jako kryptowalutę, co ma być pewnego rodzaju pierwszym krokiem na drodze do zostania oficjalnym środkiem płatniczym. No a to oczywiście nie wszystko, ponieważ mamy również informację od platformy Rumble, która zakupiła bitcoiny o wartości 17 milionów dolarów, no i ma być to część ich skarbca oraz mamy tutaj informację, że planują również kolejne kryptoinwestycje. Także oczywiście jest to stricte pozytywna informacja, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że kolejne firmy chcą w bitcoina inwestować. No a oczywiście chcą inwestować również firmy, które już bitcoina posiadają. No i mamy tutaj Michaela Saylora, który planuje zebrać kolejne 21 miliardów dolarów, aby zakupić więcej bitcoinów. No i tutaj warto tylko zaznaczyć, że na tą chwilę Michael Saylor oraz MicroStrategy posiadają blisko pół miliona bitcoinów w swoim skarbcu. A idąc dalej, zostając jeszcze na moment w Stanach Zjednoczonych, pojawiła się informacja prosto z Teksasu, który po pierwsze jest bliski zatwierdzenia rezerwy strategicznej opartej na bitcoinie, no a po drugie pojawił się projekt drugiej ustawy zakładającej inwestycje 250 milionów dolarów właśnie w projekty kryptowalutowe. Także oczywiście jest to informacja stricte pozytywna.
No i ostatnia informacja stricte ze Stanów Zjednoczonych, mówiąca o tym, że rodzina Donalda Trumpa planuje zakup udziałów w Binance US, czyli jest to amerykańska część giełdy Binance. No i skoro już o Binance powiedzieliśmy, no to jeżeli jeszcze nie posiadacie konta na największej giełdzie kryptowalutowej na świecie, no to zachęcam do zeskanowania kodu QR, który pojawia się teraz na waszym ekranie. Po jego zeskanowaniu w ciągu kilku minut będziecie w stanie rozpocząć handel na największej giełdzie kryptowalutowej na świecie. No a teraz już oddalając się od Stanów Zjednoczonych, przenieśmy się do Europy, ponieważ tutaj no też mamy, można powiedzieć, że pozytywne informacje, natomiast no jak to na Europę przystało, no są to, można powiedzieć, że pewnego rodzaju ogryzki. No po pierwsze mamy informację, że drugi największy hiszpański bank otrzymał akceptację na pozwolenie handlu swoim klientom, jeżeli chodzi o Bitcoina oraz o Ethereum. No i podobna informacja trafia do nas prosto z Niemiec, gdzie Deutsche Bank powiedział, że Bitcoin jest naprawdę jak złoto, a polityka Stanów Zjednoczonych może zapoczątkować ogólnoświatową zmianę kierunku, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut. Natomiast tą informację brałbym z przymrużeniem oka. Warto przypomnieć, że jeszcze w roku 2024 Niemcy sprzedali 50 tysięcy sztuk bitcoinów na poziomach cenowych w okolicy 50 tysięcy dolarów, także potencjalnie mogli zarobić drugie tyle, jeżeli sprzedaliby tego bitcoina gdzieś w połowie grudnia. Także podsumowując to wszystko, o czym powiedzieliśmy sobie w dzisiejszym materiale, ja ogólnie zgadzam się z Donaldem Trumpem i jestem zdania, że rynki inwestycyjne będą rosnąć na przestrzeni najbliższych tygodni oraz miesięcy. No i na dzień dzisiejszy to już wszystko. Jeżeli ten materiał Wam się podobał, no to ja tylko przypomnę o pozostawieniu łapek w górę, subskrypcji, a także komentarzy, za które będę bardzo wdzięczny. No i co? Dzięki, do usłyszenia, cześć!